Proszę opowiedzieć krótko o historii Waszego Koła Gospodyń Wiejskich, kiedy i z czyjej inicjatywy powstało oraz jaki cel Wam przyświecał na początku działalności.
Koło Gospodyń Wiejskich powstawało w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Odbywały się spotkania pań w domach y, prywatnych, w których odbywały się różne, różnego rodzaju kursy. Potem w latach siedemdziesiątych, gdy powstała Świetlica Wiejska, już panie miały swoją siedzibę i tak jest do dzisiaj.
Jakie inicjatywy organizujecie jako Koło Gospodyń Wiejskich?
Jako Koło Gospodyń Wiejskich bierzemy udział w kilku cyklicznych spotkaniach. Bierzemy udział w programie Biedronki. Od trzech lat świętujemy Święto Pieczonego Ziemniaka. Dla najmłodszych organizujemy Mikołajki oraz Dzień Dziecka. Fajną inicjatywą jest to również, że od czterdziestu lat celebrujemy spotkania opłatkowe, jak i Dzień Kobiet.
Z czego słynie Wasz region i w jaki sposób Wasze koło przyczynia się do zachowania oraz promocji tego lokalnego dziedzictwa?
Nasz region słynie przede wszystkim z kuchni, promujemy lokalne dziedzictwo. Na targach ogrodniczo-rolniczych bierzemy udział w konkursach, na przykład Bitwa Regionów oraz na wystawach stołów wigilijnych i wielkanocnych.
W jaki sposób kultywujecie lokalne tradycje?
Tak jak mówiłam, nasz region słynie z drobiu. Przygotowujemy dania w nowoczesny sposób w oparciu o tradycyjne przepisy. Zrobiłyśmy między innymi gołąbki z kaczki, pierogi z perliczką, tatar z buraka z jajkiem przepiórczym. Do naszego dziedzictwa należy również haft krajeński, a elementy haftu wprowadziłyśmy do naszego stroju.
Jak ocenia Pani zaangażowanie młodych osób w działalność koła?
Nasze dziewczyny są niesamowite, zaangażowane, pełne pomysłów, działają z pasją. Bardzo je podziwiam i jestem z nich naprawdę dumna.
Co daje największą radość i satysfakcję z działania w Kole Gospodyń Wiejskich?
Za satysfakcję oraz radość w naszym kole odpowiada bardzo wiele elementów. Na pierwszym miejscu stawiamy sobie uśmiech dzieci oraz radość mieszkańców podczas organizowanych wydarzeń oraz spotkań, ale nie będę ukrywała, że dużym znaczeniem są dla nas również osiągnięcia uzyskane podczas udziału w wydarzeniach na szczeblu gminnym, powiatowym, a nawet wojewódzkim.